Dziś Matki Boskiej Zielnej, dziś Wojska Polskiego, dziś piątek i początek długiego weekendu. Trochę ich w tym roku mieliśmy, ale się nacieszmy, bo chyba ostatni taki. Nie najładniejsza Warszawa za pięć szósta dla Państwa, ale obiecujemy, że będziemy dziś chyba w ładniejszym miejscu. Tymczasem Marek Czyż, poranna zmiana. Dzień dobry Państwu. piętnastego sierpnia, o tym już było. Słońce wzeszło piąta osiemnaście, zajdzie dwudziesta zero dwa. Trochę czasu już nam słonko ukradło niestety i już Państwo zauważyli, że dnia ubyło, ale cisza o tym. Juliana, Marii, Napoleona i Stefana, wszystkiego naj, naj, naj. Jak w każdy piątek wakacje jeździmy po całym kraju. Dziś Gdynia, ale trochę już pojeździliśmy. To jest wspólna akcja R M F F M i T V P Info. Michał Adamski i Gosia Steckiewicz na Państwa czekają. A gdzie już byli? No i trochę pojeździli. To jest mapa, którą zakreślamy w te wakacje. Od Oświęcimia przez Wolsztyn, przez Krosno, przez Warszawę, przez Olsztyn, przez Ustkę, przez Gdynię i tam na tym etapie kończymy, ale to chyba nie koniec wakacji. Nasi na miejscu wiedzą najlepiej. Michał Adamczyk, Jarek Kret, Gosia Steckiewicz i Przemek Adamski. Dzień dobry Państwu. Bezczelnie stoicie na takim tle, którego... A zresztą
Dobry.
Dzień dobry.
dajcie spokój.
Witamy serdecznie, dzień dobry. Tak, Marku, na samym początku powiedziałeś, że być może będziemy w ładniejszym miejscu. Na pewno jesteśmy, proszę Państwa, w ładniejszym miejscu, bo to, że Gdynia jest ładniejsza od Warszawy, to chyba nie pozostawia żadnych
Ho, ho, ho.
To Gdynia Michała.
złudzeń. Dlaczego się oburzacie?
<laughs> Tak.
No, obejrzyjcie się, obejrzyjcie się, zobaczcie piękny wschód słońca nad morzem.
Dlaczego to mówi Michał? Zastanówmy się, no.
No gdzie takie widoki w Warszawie? Nie ma takiej
Nad morzem też jest
Piękna
możliwości.
godziny
nasza, Polska cała i nie mała. O.
Od morza aż po Tatry, ale dziś, proszę Państwa, nad morzem jesteśmy. To wyjątkowe miejsce w Gdyni. Znajdujemy się na O R P Błyskawica. Będziemy o tym okręcie jeszcze opowiadać, okręcie, który zasłynął podczas drugiej wojny światowej, ale wyjątkowo tutaj w Gdyni będzie dziś również z innego powodu. Zlot żaglowców.
żaglowców i tu być może już za nami widać wyrastają maszty, będzie ich znacznie, znacznie więcej.
Nie, za wami widać minę kontaktową. Mina kontaktowa, wzór przeznaczenie.
Mina kontaktowa też jest. Pokażmy minę kontaktową.
Żeby na nią nie wejść,
Jest tutaj.
Jeśli widać, ona jest dość nisko ułożona.
trzeba uważać.
O zlocie żaglowców jeszcze na pewno będziemy dzisiaj mówić. Gdynia rzeczywiście piękne miasto nad morzem. Michał będzie je dzisiaj zachwalał. Ja na przykład spotkałam tutaj wczoraj bardzo nietypowych mieszkańców, chyba tak to można powiedzieć, trzy dziki.
No to w Gdyni normalne.
Tak przechadzały się, tak, tak po prostu, jadły sobie kolację i zupełnie im nic nie przeszkadzało.
My dzisiaj rano nawet spotkaliśmy nietypowych mieszkańców, ale to tak zwykle bywa o
Ludzie też nie.
Takich
Jak jest
poranku.
wracających.
bardzo rano.
Proszę Państwa, bo na Molo Południowym to, to jest ulubione miejsce spacerów dla Gdynian, dla turystów, dlatego nawet o tej porze na skwerze Kościuszki, Kościuszki i w okolicach można spotkać spacerowiczów.
I drzemek poranny.
Zastanawiam się, czy jeszcze, czy już. Raczej jeszcze spacerują.
Jeszcze, jeszcze, zdecydowanie jeszcze.
A skoro mówiliśmy o żaglowcach, to może jeszcze kilka słów na temat tego żaglowca, który widać za nami, proszę Państwa. To jest Siedow, czteromasztowiec.
Rosyjski żaglowiec, który przypłynął tutaj na zlot do Gdyni, to przez wiele, wiele lat był największy żaglowiec świata. Dziś jest największym szkoleniowym żaglowcem świata, bo zbudowany został jeszcze jeden pasażerski większy, ale cały czas jest w pierwszej, największej trójce żaglowców świata. Zobaczymy także Kruzensterna, czyli dwa z trzech największych żaglowców świata dzisiaj będzie można podziwiać w Gdyni.
Ale obok nas stoi najpiękniejszy żaglowiec świata, Dar Pomorza. O.
O, bez wątpienia.
I odwiedzimy dzisiaj Bar
Tak, tak.
O, i tak trzymać.
Pomorza na pewno.
Tak, Bar Pomorza i zjemy, proszę Państwa, świeżego dorsza.
A tak nie zdradzajcie wszystkiego od razu.
No nie zdradzamy, no
No wszystkiego jeszcze nie,
No
jeszcze
bo gdybyśmy wszystko
dobrze, no
nie.
No dobra, to
dobrze.
chcieli zdradzić, to byśmy powiedzieli, że będzie
ja mogę zdradzić jeszcze.
To nie, nie podpowiadaj, nie podpowiadaj, nie podpowiadaj.
jeszcze kapitan Paszke, że będą graficiarze. Dobra.
Ja jeszcze zdradzę, że Gdynia to jest miejsce, w którym najdłużej słońce świeci w ogóle w całym roku.
<laughs>
Dzisiaj się o tym przekonamy.
Yy, latem.
Miejmy nadzieję, że dzisiaj przez cały dzień się będziemy o tym przekonywać.
Latem, bo zimą najkrócej.
Ale dzisiaj trochę krócej niż w Warszawie.
W Warszawie już nie świeci.
Aha.
Nie, dzisiaj jeszcze nie. Dopiero później.
Jeszcze nie świeci.
Tak.
Aha, no co jeszcze możemy powiedzieć o Gdyni?
Dobra, to dzisiaj jeszcze dłużej.
Że to największe miasto, nie wojewódzkie w całej Polsce, że,
Ale się chwali, ale się chwali.
Michał ma największą wiedzę na ten temat.
że według sondaży w Gdyni, proszę Państwa, żyją najszczęśliwsi ludzie i tak dalej, i tak dalej.
Proszę Państwa, niech Państwo zgadną, gdzie się, gdzie on się urodził.
No ciekawe, to, to, to jest taki quiz.
Taki quiz. Gdzie urodził się Michał Adamczyk?
Będziemy, proszę Państwa, do Gdyni wracać, będziemy to zaglądać, będziemy Państwu opowiadać i pokazywać między innymi przepiękne żaglowce, które jeszcze raz powtórzmy tutaj, aż dwadzieścia pięć w sumie żaglowców pojawi się już niebawem, w tej chwili jest pewnie kilkanaście.
Część już jest.
A gdzie ty się urodziłeś? Na żaglowcu?
Nie, nie, tam w szpitalu miejskim.
A, aha.
Dwa kilometry w linii prostej.
Szpital na żaglowcu.
A już teraz pierwszy serwis z Warszawy, zapraszamy.
Hola, hola, dziewczęta i chłopcy. Z tym jeszcze poczekamy. To, co pokazujecie, jest kompletnie bezczelne, ale damy sobie z tym jakoś radę. Gośka, jak ty z nimi wytrzymujesz, trzej muszkieterowie? Jarek będzie śpiewał dzisiaj, już państwo zauważyli. Proszę z nami zostać na pewno do końca poranka. Bardzo dziękujemy. O tym, kiedy serwis, to już my tu będziemy decydowali. Tymczasem trzeci dzień lekkoatletycznych Mistrzostw Europy w Zurichu i trzeci medal na naszym koncie po dyskwalifikacji zwycięzcy Francuza Mekishi Benababa. Krystian Zalewski został srebrnym medalistą w biegu na trzy kilometry z przeszkodami. Zalewski był wymieniany w gronie kandydatów do medalu i nie zawiódł. Na mecie miał czas osiem minut dwadzieścia siedem sekund. To nie jest jedyny sukces wczorajszego dnia. Bardzo dobre występy zanotowali także Joanna Jóźwik, która awansowała do finału biegu na trzysta metrów, oraz nasi tyczkarze. Wszyscy powalczą o medale. A dziś w centrum i w samo południe rozpocznie się defilada, która ma być ukoronowaniem obchodów Święta Wojska Polskiego. Zgodnie z planem przemaszeruje ponad tysiąc dwieście polskich żołnierzy oraz dziewięćdziesięciu amerykańskich i kanadyjskich, którzy przebywają na ćwiczeniach w naszym kraju. Wszystko po to, żeby uniknąć takich scenariuszy. Wczoraj w Kijowie znów płonęły opony. Znów na ulicy protestowali ludzie. Ukraińscy żołnierze odbili z rąk rebeliantów miejscowość Nowoswietłowka w obwodzie ługańskim, co pozwoliło im na całkowite okrążenie Ługańska i odcięcie od innych terenów kontrolowanych przez prorosyjskich separatystów.
W cyberprzestrzeni też wojennie. Wczoraj również przestały działać strony internetowe prezydenta i warszawskiej giełdy stały się prawdopodobnie celem hakerów związanych z prorosyjskimi separatystami na Ukrainie. Polskie strony zablokował CyberBerkut. Grupa atakowała w przeszłości witryny internetowe między innymi NATO oraz prywatnych amerykańskich firm militarnych. Eee, jeszcze szóstej nie ma, więc możemy się spokojnie przywitać z panią redaktor. Diana Rudnik, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Diana, ostrzegam, jak będą łączenia z Gdynią, nie patrz.
Za ładnie.
Nie patrz.
U nas też pięknie, ale spójrzmy, ale fantastycznie w ogóle.
Przesadzili tym razem. U nas.
A jak u nas zaczną maszerować i jechać, to w ogóle niech się Gdynia schowa.
E, nie słychać Diany było. Dlaczego? Mówiła o tym, że u nas jest równie ładnie i że jeżeli e, będą u nas defilowali, to będzie ładniej niż w Gdyni. To tyle translacja, teraz serwis.
No ale jak serwis, to jak mnie nie będzie słychać? No ale, no to co, zaczynamy serwis? A zaczynamy serwis od Ukrainy. dwadzieścia trzy rosyjskie transportery, transportery opancerzone przekroczyły rosyjsko-ukraińską granicę, tak informują korespondenci brytyjskich mediów. Kijów zapowiedział niezwłoczne sprawdzenie tej informacji. Tymczasem na granicy Rosji z Ukrainą koczują ciężarówki z białego konwoju z pomocą humanitarną. Władze w Kijowie obawiają się, że pod przykrywką działań pomocowych Rosjanie realizują scenariusz ataku na Ukrainę.
Dalej pojedziemy tam, dokąd mamy jechać.
To słychać mnie czy nie? To słychać czy nie?
Jest trochę gorąco, ale poza tym wszystko w porządku. Samochód dobrze się sprawuje.
A, a to, no ale to przyjdzie ktoś coś zrobić czy nie?
Ja na przykład wiozę mleko skondensowane. W każdym samochodzie są inne rzeczy.
A czemu nikt nie przychodzi?
Pięć po szóstej teraz dobijają się z Gdyni do nas, mają tam tyle cudów do pokazania, że strasznie by chcieli. Innego wyjścia nie ma. Z prognozą pogody Jarek Kret, czy tam będą cuda, to już on Państwu opowie. Jaronie.
Cuda, panie, cuda! Ja chciałem powiedzieć świt dobry, ale tu lepiej powiedzieć świt piękny. Świt piękny w Gdyni. E, troszeczkę to słońce nam chmury zakryły, ale oj, jakie tu się cuda dzieją. E, Miejmy nadzieję, że, znaczy ja tak zaplanowałem, że przynajmniej do jedenastej to nie będzie tutaj padać e, i będzie od czasu do czasu przyświtywać nam słońce, żeby mogli Państwo w pełnej krasie i w cudownych barwach przyglądać się temu wszystkiemu, co nas otacza. A otaczają nas żaglowce. Można tutaj przyjść i nawet całować się pod żaglami, tylko niech ktoś je rozwinie, bo na razie to zwinięte na tych żaglowcach mamy te żagle. Tak czy tak, pogoda na razie nam dopisuje, chociaż prognozy wszystkie wskazują na to, że tutaj będzie najwięcej chmur, ale od początku, dzisiaj przed południem, jeżeli mają być e, jakieś chmury, właściwie to przez całą Polskę przepływają chmury, z tym, że najwięcej e, będzie właśnie ich tutaj w Polsce północnej. E, potem pojawią się też e, w Polsce zachodniej, e, ale z tych chmur w Polsce północnej może gdzieniegdzie popadać deszcz, e, z tym, że ja tak prognozuję, że jeżeli miałoby tutaj padać w Gdyni, to tak po jedenastej, tak jak już mówiłem.
Chyba że się któraś chmura zdenerwuje i będzie chciała zaznaczyć swoją obecność deszczem, no to trudno, wybaczymy jej. I po południu troszeczkę więcej chmur niż, niż przed południem będzie w Polsce Zachodniej, na południowym wschodzie, czyli podkarpackiej Małopolska, no i w Polsce Północnej. I tu w Polsce Północnej mogą nam się przydarzać burze, także w Podkarpackiem i w Małopolsce mogą zdarzać się burze, z tym, że ta pogoda uspokoiła się. W związku z tym, jeżeli będą burze, to te burze nie będą już tak bardzo gwałtowne, jak, jakich doświadczaliśmy w ostatnich dniach i w, w ostatnich tygodniach, choć podczas burz miejscami może spaść jeszcze dziesięć do dwudziestu litrów na metr kwadratowy. Przypominam, że to mniej więcej takiej średniej wielkości wiadro dziesięć litrów. I temperatura. O, z temperaturą też się już nam uspokoiło. Niektórzy uważają tę temperaturę, jaka będzie panować w, w tych najbliższych dniach, że to jest temperatura komfortowa. To jest takie typowe polskie lato, chociaż e, o tej typowości to można już powoli to zmieniać, bo to typowe polskie lato to ostatnio jest trzydzieści, ale teraz e, jeszcze nie. Tutaj na wybrzeżu będzie od dwudziestu, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy stopnie, a potem im dalej w głąb kraju, tym nieco cieplej, tak o jeden do dwóch stopni, dwadzieścia cztery do dwudziestu, dwadzieścia cztery w centrum do dwudziestu pięciu stopni w Polsce południowej i południowo-wschodniej. To tyle w tej prognozie pogody. Miejmy nadzieję, że znowu w przepięknych promieniach wstającego słońca spotkamy się za pół godziny.
Jaka tu cisza, proszę Państwa. O tej porze to słychać tylko mewy, ale za kilka godzin będzie to na pewno już bardzo głośno. Spodziewamy się prawdziwych tłumów, bo dziś w Gdyni wielki zlot żaglowców.
Oby pogoda dopisała, bo Marek nam pozazdrościł.
I słońce zaszło.
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Małgosia powiedziała, że jest zimno, ale ja określiłbym to inaczej.
Je- jest.
Jest rzeźko.
Chłodno. Ustalmy.
Umiarkowanie. Dobrze, <laughs> niech będzie taki kompromis.
Tak.
Mówimy o zlocie żaglowców, no i nie bez powodu te żaglowce dzisiaj w Gdyni po czterdziestu latach.
Właśnie się tam oglądam, tak, właśnie się tam oglądam, bo to będzie rocznicowy zlot żaglowców. W siedemdziesiątym czwartym roku to była operacja Żagiel, teraz to jest operacja Żagle. Wtedy to było wydarzenie bezprecedensowe. Wielkie, potężne okręty, żaglowce cumowały tutaj amerykańskie obok radzieckich. Słyszymy, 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 tak, bo my jesteśmy.
Słyszymy teraz znowu dźwięki, proszę Państwa, na Błyskawicy, bo my jesteśmy na okręcie wojennym, okręcie muzeum już dziś Błyskawica, który pięknie zapisał się w historii Polski podczas drugiej wojny światowej. Tu w zasadzie każda jednostka pływająca ma za sobą długą, bardzo bogatą historią, historię. Wspominaliśmy już krótko o Siedowie, jednym z największych żaglowców świata. To może jeszcze dodajmy, że to kiedyś był okręt, nie okręt, tylko żaglowiec niemiecki. On został później przejęty w ramach rekompensat wojennych przez Związek Radziecki. Podobnie było z dużą drugą jednostką, Krusensternem, która jeszcze nie dopłynęła tutaj do Gdyni, ale jest tutaj spodziewana. A obok Siedowa, proszę Państwa, ten taki dużo mniejszy, dwumasztowy, to jest Fryderyk Chopin, nasz polski żaglowiec szkoleniowy, który, pamiętamy, kilka lat temu wyruszył w podróż dookoła świata z połamanymi masztami.
być, być.
W końcu musiał zawrócić, zawinął do portu w Wielkiej Brytanii, tam został, jak widzimy, pięknie odbudowany i pływa dalej. A chociażby po naszej lewej stronie właśnie, Dar Pomorza.
No właśnie.
To jest po prostu y, żywa legenda, żywą legendę, którą można tutaj podziwiać cały czas przy nabrzeżu, przy Molo Południowym w Gdyni.
To właśnie dzięki niemu, właśnie dzięki wygranej Daru Pomorza w siedemdziesiątym drugim roku w wyścigu, w siedemdziesiątym czwartym można było tutaj zorganizować operację Żagiel.
To jeszcze kilka danych dotyczących Daru Młodzieży. Młodzieży. Proszę Państwa, ten piękny żaglowiec przepłynął w sumie ponad pół miliona mil morskich. Na jego pokładzie wykształciło się ponad prawie, prawie czternaście tysięcy marynarzy, a poza tym odbył dokładnie sto dwa rejsy szkoleniowe.
prawie
No, długo można było opowiadać o różnych jednostkach I będziemy na pewno jeszcze opowiadać, a teraz oddajmy głos samym mieszkańcom Gdyni, bo zapytaliśmy ich, co warto, co ważnego można zobaczyć właśnie w ich mieście.
będziemy. Co trzeba.
I co no trzeba.
piętnastego sierpnia no, jest przede wszystkim święto kościelne, ale też jest chyba dzień, nie wiem, wojsk, Wojska, Wojska Polskiego.
piętnastego sierpnia.
Święto Wojska Polskiego oczywiście.
Wie pan może, jakie jest święto piętnastego sierpnia?
Nie mam pojęcia.
Pani o kościelnym święcie, czy...
Może być i o kościelnym, i o państwowym.
<laughs> No, w Najświętszej Marii Panny.
W niebo coś. Wstąpienie czy w niebo wzięcie? No, wzięcie.
Niebo wzięcie chyba Marii Panny, tak?
Dzień Wojska Polskiego.
Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny.
piętnastego sierpnia to jest Dzień Wojska Polskiego.
Nie tylko święto wniebowzięcia, ale i święto zwycięstwa nad naszymi sąsiadami, tymi ze wschodu.
Proszę Państwa, na pokładzie O R P Błyskawica ponownie w poranku T V P Info pojawimy się już o szóstej trzydzieści z pierwszym serwisem właśnie stąd.
Zapraszamy.
Z Gdyni. Zapraszamy.
Czyli jak rozumiem, za kilka godzin zacznie wam tam lać. A u nas za kilka godzin będzie piękna parada.
Nie, nie, Tak.
Piękna.
Niech im świeci słoneczko. I, i żaglom.
no, byłoby dziś naprawdę żal, bo obrazek mają, macie, Kochani, stamtąd taki, że zazdrościmy.
kolegom.
Długo ta zazdrość pewnie nie potrwa, bo już się zaczęło chmurzyć, ale trudno. Przypominam Państwu, że z nami do jedenastej, potem koniecznie na miasto, tu w Warszawie przynajmniej, bo specjalne wydarzenie specjalnie dla Państwa, choć transmitowane dla całego kraju, wielka defilada polskich żołnierzy. Będzie ich tysiąc dwieście, a do tego sprzęt, którym Wojsko Polskie chce się pochwalić.
Ale jak mówisz Że na miasto, no to uwaga, bo samochodami może być ciężko dojechać w to, w to pobliże tych najważniejszych wydarzeń. Sporo zmian w organizacji ruchu, więc należy z wielką ostrożnością spoglądać na znaki.
Ale to będzie ładny dzień w Warszawie, tak więc spacerkiem dojdą Państwo w te strategiczne miejsca z całą pewnością bez kłopotu. Na drugiej stronie kraju, czy po drugiej stronie kraju, gdzieś tam na południu, Jasna Góra teraz, bo jak mówią, wszystkie drogi w sierpniu prowadzą właśnie tam. Pielgrzymi, by dotrzeć na Jasną Górę, pokonują często kilkaset kilometrów, kilkanaście, czasem kilkadziesiąt może dni. To jest spory trud, ale wszystko po to, by uczcić święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Dziś przed Jasnogórskim Szczytem będzie się modlić sto dwadzieścia tych pielgrzymek. Wśród tych, którzy wczoraj dotarli przed obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, pielgrzymka Polskiego Wojska i pierwsza pielgrzymka warszawska z trzystuletnią tradycją. A na miejscu Łukasz Miąsik. Dzień dobry, Łukaszu, powiedz, jak pielgrzymi się szykują do tego święta. Łukasz Miąsik z cichuteńkiej jeszcze, ale wkrótce gwarnej i rozmodlonej Częstochowy. Bardzo dziękujemy, wrócimy na pewno. No to przypomnijmy Państwu jeszcze o tym, żebyście nie zapomnieli w tym ferworze poranka, że dziś bardzo ważne święto i bardzo ważne wydarzenie w centrum Warszawy, że byłoby bardzo szkoda je przegapić. Jest takie rzymskie przysłowie, które mówi, jeśli chcesz pokoju, to się na wojnę szykuj. Jeszcze nie tak dawno temu w Polsce byli tacy, którzy pytali, po co nam to NATO właściwie? Ale jak się na wschodzie trochę podziało, no to już wiemy, że takie pytania są kompletnie nie na miejscu i dlatego też dziś z pewnie całkiem inną refleksją będziemy się przyglądali polskim żołnierzom i ich sprzętowi, który przedefiluje przez Warszawę. Mamy sto tysięcy zawodowców pod bronią, dziesięć tysięcy w rezerwie, mało? No może nie dużo, ale nie chodzi o to, żeby każdego pokonać, tylko żeby każdego pogonić, gdyby się do nas wybierał. Będzie trudno w Warszawie dziś samochodem się przemieszczać na pewno. Diana Państwu opisze, na jakie kłopoty mogą Państwo trafić.
Owszem, to prawda, będzie trudno. No, będzie oczywiście co zobaczyć, co anonsował między innymi Jacek Tacik przed chwilą i, i na niebie, i na ulicach, ale powtarzamy, utrudnienia, utrudnienia, utrudnienia już od samego rana, bo o godzinie ósmej rozpoczną się uroczystości złożeniem wieńców przed pomnikami marszałka Józefa Piłsudskiego. Później będzie uroczysta zmiana warty przed grobem Nieznanego Żołnierza. No i właśnie defilada wojskowa, choć rozpoczyna się w samo południe, to już od wczesnego poranka, właściwie już od, od wieczora, już, już teraz, kiedy zmierzaliśmy do, do studia, nie można przejechać zwykłymi trasami, trzeba uważać na objazdy. Zamknięte są ulice w centrum Warszawy od samego świtu, autobusy kursujące Krakowskim Przedmieściem, Nowym Światem, Alejami Ujazdowskimi i Belwederską będą także jeździły trasami objazdowymi. Kierowcy indywidualni powinni omijać ulice te w najbliższym, najbliższej, naj, największej bliskości Placu Piłsudskiego, także co najmniej do godziny piętnastej Aleje Ujazdowskie, Belwederska i Sobieskiego to będą te miejsca, których raczej należy unikać. One będą wyłączone z ruchu. Po defiladzie z kolei wojsko zaprasza na żołnierski festyn. Piknik odbędzie się na Agrykoli i wzdłuż ulicy Myśliwieckiej i w związku z tym kilka ulic z kolei na Powiślu będzie zamkniętych. Między innymi nie będzie się można poruszać ulicami Myśliwiecką, Szwoleżerów, Bagatelą i Klonową. W trakcie defilady mm, oczywiście pokaz powietrzny. No i tutaj jeśli chodzi o drogi powietrzne, To wszelki dostęp nieograniczony, a można będzie bardzo, bardzo dużo zobaczyć, więc nawet jeśli się nie uda dostać w, te, w, w pobliże tych centralnych uroczystości, to wystarczy podnieść wysoko głowę i mniej więcej od południa obserwować niebo nad Warszawą. Jak powtarzamy, wspaniały pokaz, będzie co zobaczyć, mają się żołnierze czym pochwalić.
Gdybyście Państwo się wybierali w to miejsce lotnią, no to tłoku nie będzie, na drony radzimy uważać. I tyle. Za chwilę serwis.
Małgorzata Steckiewicz, R M F F M.
Michał Adamczyk, T V P Info.
Witamy Państwa z Gdyni, ale serwis zaczynamy od drugiego końca Polski. Groźny pożar w Zakopanem. Ogień pojawił się około pierwszej w nocy. Zapalił się budynek restauracji przy ulicy Tetmajera. Strażacy wyciągnęli z niego cztery osoby.
Jedna z nich była reanimowana i trafiła do szpitala. Pożar gasiło około trzydziestu jednostek Straży Pożarnej. Przyczyną był najprawdopodobniej wybuch butli z gazem.
I to tyle, proszę Państwa, w tym serwisie prosto z Gdyni. Kolejny serwis za godzinę, ale widzimy się wcześniej, a jeszcze wcześniej słyszymy w R M F F M.
Słyszymy się o siódmej. Punktualnie zapraszamy.
A zatem do zobaczenia i do usłyszenia.
W tej chwili, w tej chwili widać, no, zza chmur widać jakieś promienie słońca różowego, ale co tutaj jeszcze my mamy o tej porze w Gdyni? Kondor. O R P Kondor to właściwie nie latająca, ale łódź podwodna. Ale Kondor. Jarosław Kret, świt dobry, właściwie świt piękny z Gdyni. Prognoza pogody. W tej chwili, proszę Państwa, nie ma deszczu i właściwie W, właściwie w dużej części kraju jest dużo słońca. Od Pomorza Zachodniego, w tym pasie północnym, od Pomorza Zachodniego po Podlasie mamy chmury, ale nie powinno z nich w tej chwili nigdzie padać. Natomiast im dalej na południe, tym więcej słońca, chociaż w południowej Polsce gdzieniegdzie snują się jeszcze mgły. No i temperatura jeszcze nie przekroczyła dwudziestu stopni, ale dzisiaj w ciągu dnia temperatura przekroczy dwadzieścia stopni, chociaż nie powinna przekroczyć dwudziestu pięciu. Dzisiaj po południu Prognozujemy, że tutaj nad, nad, nad samym morzem, na wybrzeżu, to może być około dwudziestu, no na Pomorzu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopni, w głębi kraju dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu na południowym wschodzie, czyli Małopolska i Podkarpackie. I w Małopolsce i Podkarpackiem pojawią się po południu chmury, tak jak i będziemy mieli tutaj chmury w północnej Polsce, ale to będą chmury z przejaśnieniami, czasem z rozpogodzeniami i w zachodniej Polsce też spodziewamy się chmur i po południu miejscami z tych chmur. Mówię miejscami, dlatego że ta pogoda nam się znacznie uspokoiła wobec tego, co doświad- czego doświadczyliśmy w poprzednich dniach. Miejscami tylko mogą zdarzać się burze, chociaż te burze mogą być jeszcze chwilami gwałtowne i może spaść podczas nich dziesięć do piętnastu litrów na metr kwadratowy. Ale poza tym dosyć sporo słońca dzisiaj i rozpogodzeń. To tyle w tej prognozie pogody. Spotykamy się za pół godziny.
Telewizja Polska o szóstej czterdzieści, mocno przed południem. Czy dwieście osiemdziesiąt ciężarówek może wyparować? Może. Na jakiś czas zniknęły z radarów i uwagi opinii publicznej. Mówimy o tej pomocy humanitarnej podobno, która z Moskwy czy spod Moskwy zmierza przed, pod ukraińską granicę. Był taki czas, kiedy nie bardzo było wiadomo, co się z nią stało. Teraz się okazuje, że jest, znalazła się. Ale o całej tej dziwnej historii, dziwnej wyprawie i aktualnej sytuacji na wschodzie Ukrainy opowie Państwu teraz Arleta Bojke. Żyjemy tymi sprawami, ale także swoimi, bo zawsze koszula bliższa ciału, a wczoraj czy odwczoraj bardzo mokra, zwłaszcza w niektórych miejscach kraju, w podkarpackich gminach poszkodowanych we wczorajszym nawałnicach. Powoli zaczyna się szacowanie strat. Z takich wstępnych danych wynika, że uszkodzonych zostało około dwustu domów, głównie w powiecie łańcuckim i rzeszowskim. Teraz Malawa koło Rzeszowa, jedna z takich miejscowości, tam Beata Wolańska. Dzień dobry, Beato, powiedz, jak szybko się ta okolica podnosi ze zniszczeń. Beata Wolańska, Malawa koło Rzeszowa, a tam ukraiński kryzys na bardzo, bardzo odległym planie i inne kłopoty na głowie. Bardzo dziękuję, Beato. Jeszcze wrócimy. Widzom jedynki mówimy, za chwilę Państwu znikamy z ekranów, ale jesteśmy w info. Będziemy, jak wpadniecie.
Wciąż na posterunku, więc zapraszamy.
Serwis za chwilę.